Hej, nadszedł czas na podsumowanie naszego sezonu w słowackiej pierwszej lidze. Jak nam poszło, jak zakończył się sezon, czy coś osiągnęliśmy ciekawszego, przekonacie się za chwilę. Jak pamiętacie albo nie, ostatni odcinek kończył się na meczu z Kwilakowo. To był oczywiście Puchar Słowacji, jakaś tam, jakiś zespół z niższych lig, więc nic ciekawego. Przyszły dwie, dwa zwycięstwa, trzy jeden, cztery zero. Później mieliśmy fazę ligową Ligi Europy. Baraż, rewanż, udało nam się wygrać, dopiero po karnych, ale awansowaliśmy. Zaczęliśmy słabo, Luzanna porażka, Olimpia, przeciwnik do ogarnia, ale niestety remis był. Przyszła Olympique Marsylia. Olympique Marsylia to ciężki przeciwnik, jak widzicie dwa zero. Tak naprawdę nic nie zrobiliśmy w tym meczu. Później remis w lidze, Puchar Słowacji jechaliśmy dalej mocno i zaczęło się coś ciekawego dziać. Jak Boisi trzy dwa. Jak widzicie, przegrywaliśmy dwa zero, ale wróciliśmy urywki tego. Zobaczymy sobie tylko, pokażę wam bramki, jakie padały, jak ten comeback przebiegł. No oczywiście zaczęliśmy źle, rzut karny już na samym początku meczu, później dośrodkowanie, nieprzypilnowany w polu karnym przeciwnik i główka. Tu oni odgrywali w obronie, przejęliśmy piłkę, szybkie dwa podania, strzał zza pola karnego Ilko i mamy dwa do jednego. A to było późno. Okazało się, że to wystarczyło rozbudzić zespół. Ilko, Fernandez i z takiego ostrego kąta po rykoszecie od obrońcy mieliśmy już dwa dwa. A tu dziewięćdziesiąta minuta, doliczony czas, Tarakow wypuszcza Masaryka. Masaryk jeden na jeden z bramkarzem i strzela na trzy do dwóch. Masaryk to był taki zawodnik, którego nie spodziewałem się zatrzymać, ale akurat jak tu widzicie, zagraliśmy totalnie innym napadem. Zazwyczaj graliśmy Krasnikim i Amelinem na przykład, a tutaj zagraliśmy kimś innym i to wyszło nam na, do, na dobre. Za chwilę przegraliśmy z Dunajską Stredą jeden dwa. Valerenga to był jeden z meczów, jeden z przeciwników. Gdy dostaliśmy rozpiskę Ligi Europy, to pomyślałem, że to jest jeden z zespołów oprócz Olimpii, z którym możemy wyjąć punkty. Wyjęliśmy pięć dwa, trzecia, dwunasta minuta, dobrze zaczęliśmy. Puchar Słowacji na razie nas nie interesuje. Jeszcze mieliśmy Birdby, wygrane jeden zero. No samobój to też nie warto patrzeć. West Ham, no nie do pokonania. Paqueta, Kudus, potężni zawodnicy. Jeszcze Ludogorec mieliśmy tydzień później. Na szczęście udało się wygrać. To spowodowało, że właśnie w sezonie dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem Zajęliśmy miejsce piętnaste, czyli mieliśmy baraże. Czyli pokonaliśmy takie zespoły, takie zespoły odpadły jak Legia, Szachtar, Apoel, Anderlecht nawet. I byliśmy od nich lepsi. Tak samo wyżej w tabeli byliśmy od na przykład właśnie Young Boysów, od Atalanty nawet, od Basel. I trafiliśmy na Nordsjælland, który pierwszy mecz wygraliśmy ledwo na styk cztery do trzech. A drugi to jak już się rozpędziliśmy, Krasniki wrócił pięć jeden i łatwe, łatwy awans. Mieliśmy Puchar Słowacji, ćwierćfinał, dalej zespół jakiś z niższych lig cztery dwa. No i pojawiło się Rą. No i pojawił się przeciwnik nie do pokonania. Za wysokie progi na nasze nogi. Mimo tego, że w pierwszym meczu graliśmy w miarę dobrze, zakończył się remisem. W drugim dostaliśmy czerwoną kartkę i już nie było co zbierać niestety. Oni mieli na przykład Delapa, ale mimo tego, że tylko jeden zero, to tak naprawdę mieli ogromną przewagę. Tutaj niestety straciliśmy punkty przez gola w doliczonym czasie gry. Widzicie półfinał Pucharu Słowacji. Pierwszy mecz zwycięstwo, drugi remis, to awansowaliśmy. Mistrz Kalica, Slovan Bratysława, dużo goli zatraciliśmy. W każdym meczu traciliśmy przynajmniej jednego gola. W finale pokonaliśmy Dunajską Stredę po rzutach karnych. Dalej grupa mistrzowska, Trnawa, znowu tracimy punkty, Michalowce, zwycięstwo Dunajska Streda, zwycięstwo. To był jeden z ważniejszych meczów, to był najważniejszy mecz w sumie, bo decydował o tym, kto zostanie mistrzem. Dlatego jak widzicie, Dunajska Streda zajęła miejsce wtedy drugie, a my zajęliśmy miejsce pierwsze. A ja chcę wam pokazać historię transferów tutaj, bo widzicie, to się niedawno zdarzyło. Tu widzicie, tu jeszcze moje wszystkie transfery, jak na pół miliona. Oczywiście za Ligę Europy dostaliśmy dużo pieniędzy. Tu jeszcze do dotąd te pięć pierwszych transferów to są moje transfery. Też na rezerwę na środkowego obrońcę, bo mieliśmy problemy z defensywą. No i jeszcze jeden junior. No i później opuściliśmy. Jak widzicie, transfery do poszły bardzo w górę. Za te nagrody za Ligę Europy mogli wydawać, to nowy, nowy menedżer zaczął wydawać. Jak widzicie, co tu się pojawiło? Tu się pojawił transfer za półtora miliona. Sukacew, lewy skrzydłowy, dwadzieścia dwa lata. Pojawiły się kolejne wypożyczenia z Interu Mediolan, ale też jakiś Doslowy, Doslow za milion. No ja bym takich transferów nie robił, ale no wiecie, każdy ma inne podejście. Ale zobaczcie transfery z. Już widzicie, jaki klub mamy wybrany, to już nie będzie, to już jest spoiler. Zobaczmy Rio Ave. Widzicie, kupiłem Takacia z Podbrezowej do, do nas za milion sto tysięcy.
Z bonusami, że musi, muszę jeszcze im dopłacić pięćset tysięcy. Walczyłem o to z innym zespołem, więc bałem się, że go sprzedadzą tam, a chciałem go mieć przy sobie. Tak samo chciałem Amelina, ale że mnie nie było stać. Niestety po dołączeniu do Rio Ave mieliśmy około milion na transfery. No, przydałby się właśnie około trzech milionów, to wtedy Amelina bym ściągnął. A Amelin widzicie, jakie ma statystyki. I by grał u nas, myślę, że w pierwszym składzie. Taka też ma bardzo dobre statystyki, dlatego go kupiłem. Widzicie, to jest miejsce dziewiętnaste. Zastanawiałem się, czego szukać, żeby nie przeskakiwać za wysoko. Omijałem oczywiście takie jak angielska, hiszpańska, bo tam przeskok by był za wielki i myślę, że z doświadczeniem takim jak, doświadczeniem takim jak miałem i kwalifikacjami nie było szans w ogóle szukać czegokolwiek, więc poszukałem czegoś około miejsca ósmego, dziesiątego. Myślałem, jest czeska pierwsza liga, były oferty z czeskiej pierwszej ligi, tylko zazwyczaj takie ze spadkowicze. A czy chciałem się bawić na nowo z, ze spadkowiczem? Nie chciałem. Dlatego pojawiły się oferty z ligi holenderskiej, co były do rozważenia i z jednym zespołem rozmawiałem, ale pojawiła się też oferta z, Port-, yy, z Portugalii i z nimi też rozmawiałem. Miałem dwie oferty do wyboru. Później się okazało, że obie się, oba zespoły się zgodziły, a zdecydowałem się na portugalską ekstraklasę.